Siemano, witamy widzowie, witajcie w moim blogu.
Dobra.
Dzisiaj polujemy na potwory. No, otwórz, bateria padnie. Goni mnie pojeb! Goni mnie pojeb! Jest za nami? Jest za nami? Goni nas to pojebane gówno! A! Idzie, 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 idzie. Ło, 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 to szepcze do mnie! To szepcze do mnie! Spierdalaj, katoliku, nie chcę twoich wyznań! Spierdalaj!
Kurwa, co to?
Nie wiem, spierdalaj! Biegnij, proszę cię, kurwa, postacie!
A jaka ładna kość.
Uuu. <laughs> Scary.
Ty tam...
Chodź.
Ej, idzie ten robot.
My little baby, my little baby, chuj ci napis. Ty kurwa, kawalarzu. Ty dawaj ja robię kurwa dzikie akcje.
Pojebało się. Nagrywam.
Mam kość? Mam kość? Widzisz mnie? Widzisz mnie?
Tak?
Patrz, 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 kurwa, patrz. Fafik! <laughs>